Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jak mam nadzieję wszyscy słyszeliście, w dzisiejszej Ewangelii widzimy Jezusa, który uzdrawia. Najpierw uzdrowił teściową Szymona, później uzdrowił wielu ludzi, którzy zostali do Niego przyniesieni, po czym uciekł w samotność na górę, na miejsce pustynne i powiedział: muszę iść dalej, żeby głosić dobrą nowinę, bo po to wyszedłem. Jezus pokazuje nam się jako ten, który idzie, żeby dotrzeć do jak największej liczby ludzi z dobrą nowiną, bo tak naprawdę to Ewangelia ma moc, żeby nas głęboko uzdrowić. Wszystkie uzdrowienia, których Jezus dokonał, uzdrowienia ciała, one mają nam tak naprawdę pokazać, że dużo większe uzdrowienie przynosi Ewangelia, bo ona uzdrawia całego człowieka, całą jego egzystencję. Po prostu na nowo jedna nas z Bogiem i na nowo daje nam udział w życiu Pana Boga, w Jego naturze. O tym by oczywiście dużo mówić, ale taka jest dobra nowina płynąca z dzisiejszej niedzieli. I mam nadzieję, że wszyscy już dowiedzieli się o tym, że można znowu przychodzić normalnie na mszę świętą do kościoła. Normalnie w tym sensie, że nie ma już ograniczenia, tak jak to było do tej pory, że msza święta zamknięta dla grupy 10 osób tylko. Tym razem można już otwarcie, normalnie przychodzić na mszę do kościoła. Zauważyliście pewnie, albo teraz zobaczycie, że co druga ławka jest w naszej parafii teraz zamknięta. I oczywiście to ma związek z tym, że obecnie należy zachować 2 metry odstępu od siebie, takie są najnowsze wytyczne i dlatego to jest jedyny sposób, żeby to zagwarantować. Chciałbym Wam przypomnieć także o tym, że w czasie mszy świętej mamy obowiązkowo nosić na sobie, to znaczy na ustach i na nosie, na twarzy po prostu, maseczkę FFP2 i ta maseczka FFP2 jest obowiązkowa dla wszystkich dorosłych powyżej 14 roku życia. Dzieci od 6 do 14 roku życia mogą zakładać zwykłą maseczkę, natomiast dzieci poniżej 6 roku życia w ogóle takiej maseczki nie potrzebują. W naszej parafii msze święte są tak jak do tej pory, z tym, że uwaga, od przyszłej niedzieli wprowadzam dodatkową mszę, mszę świętą w niedzielę o godzinie 18 i wprowadzam ją właśnie z tego powodu, jak sami widzieliście. Musimy niestety troszeczkę ograniczyć liczbę ludzi przychodzących na jedną mszę z powodu dwumetrowego odstępu, jaki trzeba zachować. I w związku z tym, żebyśmy nie byli ściśnięci jak sardynki, Zapraszam także, żeby korzystać z tych innych mszy świętych, które odprawiamy w naszej parafii, to znaczy o 8 rano oraz o 18. Ta msza o 18 jest teraz nowa i ona jest wprowadzona oczywiście na czas obecnej sytuacji. I dlatego mój apel jest taki, żeby wszystkie osoby, które mogą przyjść na 8 albo 18, żeby z tego skorzystały. Dlatego, że msza o 11 jest zawsze bardzo mocno obsadzona, zawsze jest dużo ludzi. I dlatego mogę tylko zaapelować o to, żeby te osoby, które mogą, żeby przychodziły na inne godziny. Potem chciałbym pokazać Wam jeszcze tak na wszelki wypadek, jaki jest plan, program mszy świętych w języku polskim w całej naszej parafii. Jak widzicie, w niedzielę są trzy msze, czyli o 8, 11 oraz 18 oraz w środy o godzinie 17 po mszy świętej nowenna do Matki Bożej Nieustającej Pomocy oraz w pierwszy piątek miesiąca msza święta o godzinie 17:15 i w pierwszą sobotę miesiąca msza święta o godzinie 9. Spowiedź jest możliwa zazwyczaj pół godziny przed każdą mszą świętą oraz także po dodatkowym umówieniu się. Oprócz tego oczywiście w naszej parafii są także msze święte w języku niemieckim. Na stronie internetowej parafii, a także w opisie filmu umieściłem godziny, w których te msze święte są odprawiane. A zatem zapraszam, moi drodzy, żeby korzystać z tej wielkiej łaski, jaką teraz mamy, że kościoły są otwarte i tym sposobem karmić naszą wiarę, która pomaga nam właśnie w trudnych czasach. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, błogosławię z Panem Bogiem. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.